W ostatnim materiale rozmawialiśmy o tym, jak Riot Games zamienia Nilę w legolegendowy kauczuk i jak nie do końca wyszedł pomysł zmiany niektórych elementów Mordekaisera. Natomiast dzisiaj porozmawiamy o tym, jak nie warto zmieniać pomysłów na konkretne postacie, gdyż są po prostu tak dobre i przy Mordekaiserze nie musieli tego zmieniać, oraz no Nilah no, znowu nabroiła. Dlaczego? Moi drodzy, na początku materiału chciałbym wam powiedzieć o najnowszym produkcie partnera technologicznego kanału, czyli oczywiście ENDORFY, które już ponad rok wspiera moją lorową działalność. A produkt, który chciałbym wam dzisiaj pokazać, jest mały i niepozorny. Jest to mikrofon Solum Voice S, ale niech nas nie zwiodą jego rozmiary. Będzie to świetny mikrofon do codziennego użytku, szczególnie jeżeli ktoś ma mało miejsca na biurku. Przede wszystkim tak właśnie brzmi przez tego małego demona. Solum Voice S wystarczy podłączyć do peceta i już można z niego korzystać, nie ma żadnych problemów. Wielkie pokrętło do sterowania gainem jest mega proste w obsłudze i pozwoli nam bardzo łatwo dostosować mikrofon do naszych potrzeb. Ponadto klikając na niego możemy zmienić kolor światła lub przytrzymując w ogóle je wyłączyć. Mikrofon można również wyciszyć, lekko dotykając jego górną część. No po prostu bajer. Okablowanie jest solidne, jak również podstawka trzyma go pewnie na biurku. Jeżeli ktoś by chciał używać go do nagrywania, to można trzymać go jedną ręką. Ale teraz postawiłem go sobie na biurku i jak słyszycie, nie ma żadnego problemu. Czy na przykład odkręcając podstawkę, jeżeli mamy ramię ze standardowym gwintem, możemy mikrofon po prostu wkręcić. A jeżeli jest to jeszcze ramię od ENDORFY, to od razu mamy przeciągnięty kabel, nic nie musimy robić. Mikrofon oczywiście sam testowałem i naprawdę nie spodziewałem się tak dobrego dźwięku. Tym bardziej, że jak na standardy sprzętu, jest on w bardzo przystępnej cenie. Myślę, że to jest też bardzo istotne. Mikrofon zbiera bardzo mało szumów. Jeżeli chcielibyście taki mikrofon sobie sprawić lub dowiedzieć się o nim więcej, to link do niego znajdziecie w pierwszej linii opisu bądź w przypiętym komentarzu. Dziękuję oczywiście ENDORFY, że mogłem sobie go przetestować i wam pokazać, a teraz przechodzimy do materiału. Dzisiejszy temat jest oczywiście związany z karcianką Legends of Runeterra, która kieruje lore od dłuższego czasu. Mordekaiser w League of Legends jest bohaterem świetnie wykreowanym, stąd nie dziwne, że co do zasady graczom nie do końca podoba się karciankowy niebiesko-poświatowy Mordek siedzący na tronie, a na domiar w tym wszystkim jeszcze wielką chochlą miesza Nilah. Wiemy, że do karcianki obok Mordekaisera wchodzi Morgana. Wchodzi jeszcze Elder Drake. Dzisiaj nie będziemy tego tematu poruszać, gdyż chcę to zrobić w oddzielnym filmie. Ogólnie to w ogóle rozmyślam, czy nie zrobić takiego jednego wielkiego materiału o smokach. Na pewno by się Suchatronik ucieszył.
Natomiast team z karcianki zrobił coś, co powinni zrobić z Mordekaiserem, czyli nie powinni zmieniać tego, co jest dobre. Koncepcyjnie Morgana jest tak fantastyczną postacią, że po prostu projektanci wzięli to, co było w League of Legends i przenieśli do Legends of Runeterra. Oczywiście ze zmianami, ale te zmiany tylko i wyłącznie dają same plusy Morganie. Jest to tak dobre, że niektórzy reagują hmm. O mój Boże, może mnie stunować przez dziewięćdziesiąt lat i w LoLu, i w karciance. Mamusiu, proszę! Gdy kilka dni temu pojawił się podobny trailer jak u Mordekaisera, przyznaję, że byłem w niebo wzięty. Gdy pierwszy raz go obejrzałem, miałem aż ciarki.
I have found such beauty in mortality.
W mojej opinii Morgana jest tak dobrze wykreowaną postacią, że to po prostu masakra. W każdym razie, niedługo później pojawił się kolejny trailer, tym razem gameplayowy, i mechanika postaci z przeklinaniem przeciwników wydaje się być bardzo ciekawa. Na co warto zwrócić uwagę, to fakt, że Morgana ma taki sam głos w LoLu, co jest ogromnym plusem. Natomiast przejdźmy przez to, co Morgana wyjaśnia nam fabularnie. Patrząc na koncept arty, to w ogóle tutaj Riot chciało pójść, przyznaję, bardzo daleko. W kanonie League of Legends Morganę określa się jako The Veiled Lady, czyli skrytą za woalem. Tak mamy to przetłumaczone na język polski. I nawet abstrahując od tej koncepcji, jest ona bardziej skryta, ma pelerynę a la spiór i jej ubiór nieco bardziej nawiązuje do pierwotnej Demacii. Co prawda wydaje się, jakby skrzydła miała nieco za wysoko, ale w kolejnym arcie na drugim poziomie Morgany w karciance już tego problemu nie ma. Natomiast grafika pierwszego poziomu Morgany fantastycznie pokazuje, że mimo jej mroczniejszej magii, to właśnie ona jest tak naprawdę tą dobrą siostrą. Niby proste, ale wyszło bardzo dobrze. Dla ciekawskich, jeżeli nie wiecie, to w przypadku gdyby Morgana zaakceptowałaby swoje pochodzenie i nie walczyłaby ze swoją mocą, wyglądałaby bardzo blisko tego, jak wygląda Kayle. Wracając natomiast, skrzydła bohaterki emanują fioletową energią, pokazując jej moc i to jest świetna sprawa, dużo robi to światło. Natomiast nie sposób tutaj niczego nie powiedzieć o pewnej gałganicy na tym splaszarcie.
Ale do tej Nili przejdziemy na koniec, okej?
Ja mogę jeszcze trochę Riot pochwalić za tą Morganę, opowiedzieć historię, jaka kreuje się za tymi kartami, a dopiero potem powiem o tej Nili. Zróbmy tak, okej? Wraz z Morganą pojawia się jeden z jej popleczników, nazywany Zaklinaczem o rubinowych oczach. Widzimy oczywiście, że ubiorem bardzo mocno do Morgany nawiązuje, jak również wykorzystuje moc podobną do jej mocy. Ciekawi mnie tylko, czy sam się jej nauczył, czy dla przykładu czerpie z cząstki mocy Morgany, tak jak Udyr czerpie z cząstek mocy freljordzkich bogów. Wracając, od razu da się tutaj zauważyć dwie rzeczy.
Po pierwsze, petrucytowe kajdany, stąd zamieszani we wszystko będą oczywiście łowcy magów. Po drugie, widzimy uciekającą dziewczynę, której broni ów zaklinacz. Ten według opisu karty kazał jej uciekać, mówiąc, że sam podobną podróż wykonał, a teraz jego zadaniem jest ochrona jej podróży. Pośpiesza ją, by udała się do sanktuarium Morgany, a ta da jej ochronę, jakiej szuka. I to jest, moi drodzy, świetne nawiązanie. Jak wiemy, Morgana pomaga ludziom pokrzywdzonym, tym, którzy chcą odkupić swoje winy. Łowcy magów wydali na tą kobietę wyrok, prawdopodobnie niesłuszny, i szuka schronienia. Później dziewczyna pojawia się jeszcze na grafice Black Shielda ze ściągniętą maską, aczkolwiek potem zaczynają się pewne problemy. Ale o nich za moment. Następnym fragmentem historii jest karta przedstawiająca inkwizytora łowców magów wraz z podwładnymi, którzy złapali wspominanego zaklinacza, czy inaczej mówiąc, po prostu go pokonali. Miał kupić czas dla uciekającej dziewczyny. Jak dowiadujemy się z karty, łowcy magów nie mogą pozwolić im dostać się do sanktuarium upadłej siostry. Zatem nie tylko dziewczynie, ale komuś jeszcze, ale za chwileczkę i do tego przejdziemy. Inkwizytor wspomina, że magia Morgany jest starożytna i wypaczona i przede wszystkim jest poza jego zasięgiem i umiejętnościami walki z taką magią. Zatem łowcy magów bardzo mocno obawiali się Morgany. I słusznie. Inkwizytor każe zabrać zaklinacza na statek, a reszcie udać się na górę, gdzie ma być sanktuarium Morgany. I tutaj mam dla lorowych świrów dwie arcyciekawe rzeczy. Po pierwsze, ciekawi mnie, kiedy te wydarzenia mają miejsce. W Mageseekerze to Jarvan niejako rozwiązał łowców magów. I teraz pytanie, czy to oznacza, że jednak zakon istnieje i to, co się wydarzyło, zostało zignorowane?
Nie byłby to pierwszy raz zresztą.
Czy są to po prostu przeżytki tego zakonu, którzy dalej działają? Może tak być, bo nie kojarzę Inkwizytora łowców magów. Może też być tak, że może to się dziać jeszcze przed wydarzeniami z Mageseekera. Po drugie, trzeba zwrócić uwagę na to, że gonią ich, a nie ją. Może tutaj chodzić o Nilę. Albo też mogła podróżować z córką. Generalnie kolejnym fragmentem historii jest prezentacja Nili z Morganą. Wspominana kobieta już się nie pojawia, co jest dość dziwne, bo o wiele bardziej by tutaj pasowała niż Nila z dostępnej nam wiedzy. Natomiast w sanktuarium Morgany są młoda dziewczyna Lisa oraz nie mam absolutnie zielonego pojęcia jeszcze teraz na ten moment co to, ale nazywa się to coś Dolly. I teraz tak, Lisa cieszy się, że udaje jej się magiczna sztuczka, którą nauczyła ją Dolly, i pyta Dolly, czy mogą pokazać jej mamie, czyli Lisy mamie, czego się nauczyła.
Zatem ta kobieta tutaj może być matką Lisy. Przeszła mi również myśl, że ten dziwny stwór, nie mam zielonego pojęcia dlaczego i jak, że to jest po prostu jakaś dusza tej matki, ale Lisa o tym nie wie i ta dusza jest w jakiś sposób zaklęta za pomocą magii Morgany. Nie wiem, natomiast chyba najsensowniej byłoby powiedzieć, że Doli wygląda jak jakiś nauczyciel, może strażnik czy opiekun sanktuarium Morgany. Mam nadzieję, że na dniach dowiemy się, co to tutaj jest. Łowcy magów docierają do sanktuarium Morgany i zostają przez nią dosłownie wycięci w pień. Bohaterka uwalnia swoją moc, a ci nie mają z nią żadnych szans. I przyznaję, że o taką Morganę w karciance nic nie robiłem. Jako że to jedna z moich ulubionych lorowo postaci... Wiem, mówię to zbyt często, ale serio, naprawdę. Od lat uwielbiam Morganę i przyznaję, że ja tutaj jestem ukontentowany. Natomiast na innej grafice mamy jeszcze coś lepszego dla fanów Morgany, jak i dla fanów kanonu. Bohaterka przytrzymuje łańcuchem łowcę magów, rzucając tekstem "Poznaj wagę swoich grzechów". I to jest dosłownie jeden do jeden, jak bohaterka postępuje w kanonie League of Legends. Muszę przyznać, że fanserwis tutaj naprawdę na wybitnym poziomie. Historia się zakończyła, ale mamy jeszcze jedną kartę. Mówię tutaj oczywiście o Mihirze, czyli matce Morgany i Kayle. No i ta również, i to co ważne, po raz kolejny wchodzi do karcianki. Dotychczas nie wiedzieliśmy, jak wyglądała za życia śmiertelnego. Wiemy, czym stała się później, gdy porzuciła swoje człowieczeństwo, całkowicie odrzuciła swoje ludzkie ciało i do tego pozbyła się swojego miecza, którego połówki używały Kayle i Morgana, a dziś obie połówki ma Kayle. Swoją drogą na koncept arcie Morgany wygląda, jakby dzierżyła jakieś ostrze, prawda? Ale finalnie tak nie jest. Co więcej, wiemy, że Mihira została pokonana przez Zolani i ta zaabsorbowała część jej mocy, totalnie zmieniając swoją formę. Natomiast wracając, wreszcie po latach i latach wiemy, jak Mihira wyglądała. I wyglądała, czy teraz na karcie wygląda, absolutnie niesamowicie. Do tego jeszcze dowiadujemy się, że to właśnie dla córek bohaterka pochłonęła się w misji aspektu, że świadomie poddała się pozbawieniu człowieczeństwa, by za pomocą swojego miecza i mocy stworzyć nowy świat pełen prawdy i sprawiedliwości. Przyznaję interesujący punkt widzenia i godzi się to w większym stopniu z kanonem i nawet pasuje. Dowiadujemy się również, że nasza tytułowa Morgana nie miałaby zamiaru nazywać Mihiry matką po tym, jak opuściła rodzinę. Także Morgana ma inny punkt widzenia na sprawę.
Natomiast przejdźmy jeszcze na moment do jej koncept artu. Tutaj widać to o wiele lepiej. Mamy dwie barwy skrzydeł, dwie części sprawiedliwości, tą jaśniejszą i mroczniejszą, co tak świetnie pokazuje, że obie córki, pomimo różnic, są córkami swojej matki, czyli hosta aspektu sprawiedliwości. Mihira była zarówno jednym obrazem sprawiedliwości, jak i tym drugim pokazywanym przez Morganę. Natomiast jest to tak prosty pomysł, a jakże świetny. Zatem wyjście Morgany do karcianki mega. Jest klimat, Morgana jest taka, jaka być powinna i taką Morganę uwielbiamy. No chyba że nie uwielbiacie, bo... Ale uderza tutaj pewna biczowniczka w to wszystko. Co jeszcze będzie działo się z tą Nilą, to ja nie wiem. Kobita pokonała już połowę drogi, którą przez setki lat wykonał Ryze, który do tego mógł się teleportować. O co tutaj chodzi, to ja nie wiem. I teraz według opisu karty, Nilah przyszła do Morgany, krwawiąca i posiniaczona. Bidulka nasza. Ale nasza skrzydlata siostra nigdy nie widziała tak radosnej twarzy. Morgana przyznała, że jest dziwną kobietą, ale tutaj w jej sanktuarium jest bezpieczna. Zaproponowała jej odpoczynek i wysłuchanie jej historii. Autentycznie to nie jest hejt. Mam po prostu takie wrażenie, że tam w Riocie pracuje sobie sztab, ogarnia sobie to, co będzie w karciance Legends of Runeterra, jakie postacie, jaka historia i tak dalej. I przychodzi ten jeden, Riot Andrew, który jest mainem Nili, on mówi nie, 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 nie. Moja Nilah ma tutaj być.
Ma rozdupczyć Volibeara, Mordekaisera.
Aurelion też niech tam nadleci, moja Nilah go tam smagnie i tyle widzieli tamtego astralnego smoczka. Taka ciekawostka, bo Riot Andrew też zrujnowanie w kliencie League of Legends robił. Oczywiście ja żartuję, bo takiego Riotera nie ma, ale na potrzeby materiału załóżmy, że jest taki hipotetyczny i on też ogarniał zrujnowanie w kliencie League of Legends. Podejście do skali świata i wydarzeń się zgadza. To jest ten sam człowiek.
Nie wmówicie mi, że jest inaczej.
Co tutaj nie pasuje? Przede wszystkim to, że puzzle układają się w taki sposób, jakoby z Freljordu Nilah udała się właśnie do Demacji. Jakoby po Freljordzie, po walce z Volibearem, przypominam, udała się do Demacji. Wiemy, że ma niezwykle szybki statek i droga morska by się zgadzała. Okej. Ale ona ma siniaki. Po walce z Volibearem. Po walce z dziesięciopiętrowym bogiem gromów. No kur... naprawdę przepraszam, ale to jest jeden z najbardziej mocarnych pojedynków w kanonie League of Legends. Nilah versus Volibear. Skończyło się siniakami.
Naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Ale. Ja wiem, że wy lubicie to ale, bo po tym nadciąga coś jeszcze gorszego. Zatem, ale. Pamiętacie jeszcze tegoroczną grę? Zaznaczam, tegoroczną. Mageseeker z Sylasem w roli głównej. Tam była Morgana. Świetnie zresztą przedstawiona, podobnie jak w karciance. W tamtej grze Sylas zdecydował się odnaleźć skrytą za woalem, by zasięgnąć jej rady. Nie wiedział, że to jest Morgana. Natomiast później się oczywiście dowiedział, ale nie dość, że najpierw z nim walczyła, a później i tak odmówiła mu pomocy, jakiej potrzebował, gdyż wiedziała, że w jego sercu jest tylko nienawiść i chęć zemsty. I to jak najbardziej miało sens. Natomiast tutaj przychodzi posiniaczona, biedna Nilah, wypaczona z uczuć, korzystająca z mocy pierwotnego demona, absolutnie nic podejrzanego. A Morgana przyjmuje ją do siebie, mówiąc: odpocznij i opowiedz mi swoją historię. No i tutaj są trzy scenariusze. Albo Ashlesh potrafił Morganę oszukać, co bardzo by mi się nie podobało, bo Morgana to nie jest jakaś tam pierwsza, lepsza mamuśka, tylko potężna istota potrafiąca zaglądać do umysłów i serc innych, więc byłoby to dziwne. Drugi, że dzieje się coś, czego nie wiemy, że Morgana zobaczyła coś, czego nie wiemy, że pod płaszczem tego wszystkiego Riot robi coś innego, fajnego, większego, ale jakoś wątpię i mam nadzieję, że się tutaj mylę. Trzecia sytuacja to, że to nie jest moment po walce z Volibearem, natomiast z mojej analizy i z tego, jak kreowane są wydarzenia, raczej jest to właśnie po walce z Volibearem. Przyznaję, że są dziwne rzeczy w tych kartach. Mamy na przykład Heisho, który ma ajoniańską wioskę na swoim grzbiecie. Autentycznie nie pamiętam kto, ale ktoś mnie kiedyś pytał o to, czy jest patodeweloperka w Ionii. Ale... <laughs> Ja już nie wiem, czy ja się śmieję, czy płaczę.
Jest coś jeszcze.
Jeżeli tak będzie, no to... to grubo. <laughs> Jeżeli tak to będzie, to zrujnowanie nazwę kunsztem fabularnym. Nie wiadomo jeszcze, czy tak będzie, natomiast wydarzenia wskazują na to, że Nilah nie udaje się do Noxusu, by walczyć z Mordekaiserem, bo tak, co już mówiłem, że jest totalnie głupie w poprzednim materiale, ale wiecie, co z tego wychodzi? Że ona nie udaje się tam, by z nim walczyć, tylko ona się tam udaje, żeby go uwolnić i z nim walczyć. Tak, to jest aż tak głupie. Czarna Róża robi wszystko, by to się nie stało. Dosłownie prowadzą eksperymenty. Chłop Sanuzal podbił i zniewolił tysiące ludzi, dziesiątki miast i narodów. No i wychodzi Nilah. I ona sobie go uwolni. Bo chce z nim walczyć. Nie mam siły. Naprawdę ta Nilah mnie wykończy. Ciekawe, czy dostanie z wielkiego Nightfalla. A Nilah będzie miała. Siniaczka. <laughs> Nie no, popsuli mnie na ten materiał, naprawdę.